Witam wszystkich widzów na zakończeniu roku Różewicza w wykonaniu uczniów Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 8 w Gliwicach. Rok 2021 został ogłoszony rokiem Tadeusza Różewicza. W minionym roku bowiem, 9 października, obchodziliśmy 100. rocznicę urodzin Tadeusza Różewicza, inicjatora teatru absurdu, poetę, dramatopisarza, scenarzystę filmowego, prozaika, satyryka, tłumacza poezji węgierskiej. Tadeusz Różewicz urodził się 9 października 1921 roku w Radomsku. Tam uczęszczał do gimnazjum, w którym uzyskał małą maturę. Wybuch wojny przerwał jego dalszą edukację. Młody Tadeusz Różewicz, aby pomóc w utrzymaniu rodziny, pracował jako goniec i magazynier. Pracował też w fabryce mebli. W 1942 roku został powołany do walki zbrojnej w oddziałach AK. Tuż po wojnie Tadeusz Różewicz zamieszkał w Częstochowie. Później przeniósł się do Krakowa, gdzie młody poeta zdał maturę i został studentem historii sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Studiów jednak nie ukończył. Ten wspaniały poeta był związany z naszym miastem, z Gliwicami. Do Gliwic Różewicz trafił w 1946 roku za sprawą miłości do Wiesławy Kozłowskiej, poznanej jeszcze w partyzantce. W roku 1949 Tadeusz Różewicz oraz Wiesława Kozłowska wzięli skromny ślub w Gliwicach i zamieszkali w domu przy ulicy Zygmunta Starego 28. Ich synowie, Kamil i Jan, również urodzili się w Gliwicach. Tadeusz Różewicz w naszym mieście pracował jako kierownik literacki Studenckiego Teatru Poezji Step. Poeta był związany z Gliwicami przez ponad dwie dekady swojego życia. To tu powstało wiele spośród najważniejszych wierszy poety, które weszły do kanonu literatury współczesnej. Później, w 1968 roku, wyjechał z Gliwic, by zamieszkać we Wrocławiu. Tadeuszowi Różewiczowi przyznany został tytuł honorowego obywatela Gliwic, a w 2015 roku na murach kamienicy przy Zygmunta Starego 28 została umieszczona tablica upamiętniająca jego gliwickie lata. Tadeusz Różewicz zmarł 24 kwietnia 2014 roku we Wrocławiu, ale nie spoczął w tym mieście. Zgodnie z ostatnią wolą poety, miłośnika Karkonoszy, jego prochy zostały złożone na maleńkim cmentarzu tuż przy kościele Wank w Karpaczu. Twórczość Tadeusza Różewicza jest wszechstronna i różnorodna, a przy tym ponadczasowa i uniwersalna. Aby bliżej poznać dzieła i poezję wybitnego poety, zapraszam do wysłuchania kilku wierszy, które zaprezentują uczniowie klasy czwartej.
Janek ma rok, chodzi na czworek. Pewnego dnia patrzę, a on stoi na dwóch nóżkach. No, myślę z ulgą, znów się udała ta sztuczka naszej starej ludzkości.
Jak dobrze, mogę zbierać jagody w lesie. Myślałem, nie ma lasu jagód. Jak dobrze, mogę leżeć w cieniu drzewa. Myślałem, drzewa już nie dają cienia. Jak dobrze, jestem z tobą, tak mi serce bije. Myślałem, człowiek nie ma serca.
Byli szczęśliwi dawniejsi poeci, świat był jak drzewo, a oni jak dzieci.
Cóż ci powieszę na gałęzi drzewa, na które spadła żelazna ulewa?
Byli szczęśliwi dawniejsi poeci, dookoła drzewa tańczyli jak dzieci.
Cóż ci powieszę na gałęzi drzewa, które spłonęło, które nie zaśpiewa?
Byli szczęśliwi dawniejsi poeci, pod liściem dębu śpiewali jak dzieci.
A nasze drzewo w nocy zaskrzypiało, na którym zawisło pogardzone ciało.
Kto jest poetą? Poetą jest ten, który pisze wiersze i ten, który wierszy nie pisze. Poetą jest ten, który zrzuca więzy i ten, który więzy sobie nakłada. Poetą jest ten, który wierzy i ten, który uwierzyć nie może. Poetą jest ten, który kłamał i ten, którego okłamano. Poetą jest ten, co ma usta i ten, który połyka prawdę. Ten, który upadł i ten, który się podnosi. Poetą jest ten, który odchodzi i ten, który odejść nie może.
Tadeusz Różewicz w swoich utworach starał się stworzyć zupełnie nowe, dotąd nieznane formy poetyckie oraz odrzucić to, co było rozumiane jako tradycyjna sztuka i poezja. Posłuchajmy teraz wierszy recytowanych przez uczniów klasy 7a.
Biel się nie smuci, ani weseli, tylko się bieli. Uparte mówię do niej, że jest biała, ale biel nie słucha, jest ślepa, głucha, jest doskonała i staje się bielsza, powoli, powoli.
W świetle dnia był wesoły jak ptak między jasnymi mieczami słońca, które nabiegły krwią. Żółty latawiec błyskał w przewalającym się dymie jak oko smoka. Chłopiec wierzył, że jest ptakiem. Leciał przez zielone łąki i krzyczał. W nocy ściga mnie jego szybki oddech. Stół, na którym opieram głowę, jest jak pień ściętego drzewa.
Ta strona zwrócona jest do ludzi i choć jest zatarta, zmienna, fałszowana, daje wyobrażenie o moim kształcie. Strona druga, której nie zna nikt, która nigdy nie ujrzy światła dziennego, której do śmierci i po śmierci nie dotkną inni ludzie. Ta druga strona, znana tylko mnie, żyje w ukryciu, ale wpływa na stronę jawną i przez nią styka się z ludźmi, którzy zdumieni, którzy ubawieni, którzy przerażeni wołają: skąd to się wzięło u niego? To jest niepodobne do niego, to zupełnie inny człowiek. W znanym wizerunku ujawnił się rys nowy, dwuznaczny, zaskoczył i dopełnił.
Są między moimi utworami takie, z którymi nie mogę się pogodzić. Przechodzą lata, nie mogę się z nimi pogodzić i nie mogę się ich wyrzec. Są złe, ale są moje. Ja je urodziłem. Żyją z dala ode mnie, obojętne, martwe. Ale przyjdzie chwila, kiedy wszystkie zbiegną się do mnie, te udane i te nieudane, kalekie i doskonałe, wyśmiane i odrzucone. Zmiegną się w jedno i wrócą we mnie, abym nie umierał w pustce.
Dla Tadeusza Różewicza ważny był człowiek. Miał odwagę spojrzeć na ludzkie problemy z różnej perspektywy. Ten temat przybliży nam recytacja wybranych wierszy Tadeusza Różewicza przez uczniów klasy 8a.
Jesień. Deszcze za oknami przelatują. Kasztany pękają, podskakują. Chłopcy ze szkoły biegną, z wesołym krzykiem roztrzaskują wodę. Bociany odleciały, tylko wróbel, nastroszony, czarny, jak mały kominiarz, czeka na okruszyny chlebosłońca. Wieczorem mgły się włóczą po ulicach. Jakiś człowiek idzie po kuli ziemskiej z głową, która jest zanurzona we wszechświecie.
Mali chłopcy nie łapią do flaszek srebrnych kolczatek i czarnych klinek. Dziewczynki nie plotą wianków z żółtych kaczeńców i niebieskich niezapominajek. Idzie zima.
Kochani ludożercy, nie patrzcie wilkiem na człowieka, który pyta o wolne miejsce w przedziale kolejowym. Zrozumcie, inni ludzie też mają dwie nogi i siedzenie. Kochani ludożercy, poczekajcie chwilę. Nie depczcie słabszych. Nie zgrzytajcie zębami. Zrozumcie, ludzi jest dużo, będzie jeszcze więcej, więc posuńcie się trochę. Ustąpcie. Kochani ludożercy, nie wykupujcie wszystkich świec, sznurowadeł i makaronu. Nie mówcie odwróceni tyłem ja, mnie, mój, moje, mój żołądek, mój włos, mój odcisk, moje spodnie, moja żona, moje dzieci, moje zdanie. Kochani ludożercy, nie zjadajmy się. Dobrze? Bo nie zmartwychwstaniemy. Naprawdę.
To obcy człowiek. Czego chce? O kogo pyta? To nieznajomy pewnie zbłądził albo się omylił. Mówi, że nas szuka, lecz nie zna nazwiska. Kogo pan szuka? Taki tu nie mieszka. To jakiś pijak, może pomylony. Uparcie twierdzi, że właśnie nas szuka, lecz my go nie znamy. Kto to jest? Nie mogę wejść do waszego domu, mieszkania. Mówicie, że mnie nie znacie, że jestem obcy. Patrzycie zdziwieni, trochę przestraszeni. Właśnie was szukam. W tym ogromnym mieście, co rośnie, przybywa, was szukam. Na tej wyspie bezludnej. Nie omyliłem się. Wy jesteście. Ludzie, moi bliźni. Czy mogę zostać z wami jeden dzień, noc? Jestem człowiekiem, nie jestem obcy. Patrzycie na mnie przez Judasza, nie zdejmując łańcuchów przez drzwi zatrzaśnięte. Jestem zmęczony. Chcę usiąść przy waszym stole. Znamy się przecież od narodzenia Chrystusa. Jestem bardzo zmęczony. Muszę wam opowiedzieć o sobie, o was. Chcę wam powiedzieć, że nie ma tajemnicy. Nie czekajcie.
Dziękuję wszystkim uczestnikom przedstawienia za przybliżenie twórczości tak wybitnego poety. Szczególne podziękowania kieruję do pań polonistek, pani Sylwii Wróbel oraz pani Beaty Grzesik, które zorganizowały przedstawienie, do pani Bożeny Soczewki za przygotowanie pięknej scenografii oraz pani Joanny Kalinowskiej, która zajęła się stroną techniczną. Bez nich nie byłoby możliwości zaprezentowania postaci Tadeusza Różewicza.